Dobiega końca kampania społeczna Jedni z wielu, realizowana przez Fundację Integracji Społecznej PROM na terenie Dolnego Śląska. Przez 18 miesięcy prowadziliśmy szeroko zakrojone działania w mediach, których celem była poprawa wizerunku Romów w społeczeństwie.
Ja myślę, że to jest jedna z najbardziej profesjonalnych kampanii, nie tylko dotyczących Romów, bo jeżeli chodzi o Romów, to tych kampanii dużo nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o kampanie społeczne, to jest jedna z lepszych, uważam, jakie były prowadzone w kraju.
Jeśli chodzi o samą kampanię, to jest to, na co czekałam od kilku lat. A więc bardzo się cieszę, że to w końcu zaistniało, że znalazły się na to środki, że została przeprowadzona i że, myślę, odniosła swój efekt. I to w takich różnych płaszczyznach. W płaszczyźnie takiej informacyjnej, tak? Zwrócenia uwagi na społeczność romską i na te takie pozytywy pod tytułem to nie każdy Rom jest złodziejem, tak? Niektórzy pracują, niektórzy się uczą, niektórzy osiągają sukcesy zawodowe i życiowe. A z drugiej strony też pokazanie samej społeczności romskiej, że jak się chce, jak się w coś wierzy, ma się determinację, to można.
Również warto zwrócić uwagę na to, że na pewną różnorodność medialną tej kampanii. Ona była obecna na stronie internetowej, na ulotkach, na plakatach, na billboardach, w radiu, więc bardzo szerokie spektrum działań zostało podjęte, a trzeba przyznać, że bardzo trudne było również ten początkowy etap, kiedy robiło się zdjęcia tych Romów, trzeba było jeździć po całej Polsce. To bardzo duży wkład pracy Fundacji PROM został w to włożony.
Moją pracę w parlamencie i w regionie podporządkowuję prostej zasadzie pomocy zwykłemu obywatelowi. Dlatego bez wahania zaangażowałam się w kampanię Jedni z wielu, prowadzoną przez Fundację Integracji Społecznej PROM i zostałam jej ambasadorką.
Walka o równość mniejszości romskiej wpisuje się w unijną politykę zwalczania nierównego traktowania obywateli. Zasada niedyskryminacji to jedna z głównych reguł, które rządzą europejską polityką, gospodarką i działaniami na rzecz kultury. Nie bez powodu hasło Unii Europejskiej brzmi jedność w różnorodności, bo właśnie w różnorodności drzemie siła i potencjał, które należy rozsądnie wykorzystywać.
Jak pamiętam, kiedy był ukazany billboard Eweliny Andrasz, jeden z moich znajomych wiedział, że jestem cyganką, ale mówi: słuchaj, widziałem na plakacie taką ładną dziewczynę, ona jest naprawdę cyganką? Ciężko jest uwierzyć ludziom w to, że Romowie są obywatelami polskimi, mają różne wykształcenia, mają różne zainteresowania, zajmują się wieloma branżami. Nie różnią się tak za bardzo, prócz tym, że mają troszeczkę inną kulturę, dodatkową kulturę może tak, dodatkową kulturę tą romską.
Fundacja Integracji Społecznej PROM przygotowała kampanię Jedni z wielu. Bardzo chciałem podziękować za tę kampanię, za poszczególne jej przedsięwzięcia. Sam w kilku z nich wziąłem udział. Tego rodzaju pomysły, tego rodzaju sposób rozmawiania o rzeczywistości jest bardzo ważny, bardzo potrzebny. Powinniśmy być zintegrowanym społeczeństwem i powinniśmy czerpać radość z tego, że jesteśmy, możemy być wielokulturowi. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Jedni z wielu to Romowie, którym integracja społeczna udała się. Pokazując ich, chcemy dać dobry przykład zarówno Polakom, jak i samym Romom. Mamy świadomość, że nasza kampania to dopiero pierwszy krok na drodze do trwałej poprawy wizerunku Romów w społeczeństwie. Pierwszy, ale nie ostatni.